Dzień dobry, moja droga Strong Siostro, witam Cię w kolejnym filmie kampanii StrongSiostra. Razem jesteśmy silniejsze. Tym razem zapraszam Cię do miesiąca pod tytułem Moc. Czy znasz to uczucie, kiedy jesteś w mocy, kiedy czujesz, że mogłabyś przenosić góry, kiedy nie ma dla Ciebie rzeczy nie do zrobienia, kiedy to uczucie, kiedy wchodzisz do jakiegoś pomieszczenia i po prostu jesteś. I ludzie patrzą się tak na Ciebie, po prostu czujesz, że Ty masz tą energię w sobie, tą energię mocy. Czy jesteś w stanie przypomnieć sobie takie chwile z Twojego życia? Mam nadzieję, że tak, bo o tym właśnie będzie ten miesiąc, o ten rodzaj mocy właśnie mi chodzi. Ale oczywiście nie będzie tylko o, o tych momentach, kiedy jesteśmy na takiej górce tej mocy, ale będzie też o momentach, kiedy jesteśmy w dołku, o tym, jak sobie z tym radzić i jak się z tego dołka szybko wykaraskać po to, żebyśmy były w tej mocy jak najdłużej. Zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia całego odcinka. Czym jest moc? Zacznijmy od definicji, mojej definicji oczywiście, bo wszystko to, o czym ja mówię, jest oparte o moje doświadczenie. Dla mnie moc jest to zjawisko oczywiście indywidualne i dla każdego z nas będzie to oznaczać coś innego. Będzie przez nas inaczej odczuwana i opisywana, inne rzeczy będziemy z nią i w jej obecności robić, ale niewątpliwie jest to coś wyjątkowego i osobistego. To jakość, którą trudno jest zunifikować, nie ma też pojęć, czy nie ma też narzędzi do jej mierzenia i do jej określenia. Dla mnie obrazowo jest to kula czystej energii w naszym subiektywnym świecie. Piękne, prawda? Czysta kula energii, wyobraź sobie. Dla mnie moc to energia, która mnie napędza. I kiedy w niej jestem, czyli mam z nią kontakt, czuję się absolutnie wspaniale. Nie przez cały czas oczywiście, ale przez większość tego czasu. Jestem wtedy bardziej skupiona, na przykład podczas treningu. Jestem wtedy wydajniejsza, jestem wtedy na pewno bardziej kreatywna, bo to jest ten czas, kiedy przychodzą mi do głowy najlepsze pomysły. Ale jednocześnie czuję się wtedy spokojna, mam kontrolę i mam poczucie spełnienia i poczucie swojej własnej wartości. Czuję się wtedy zintegrowana ze światem i to jest trochę tak, jakby świat mi sprzyjał. Może też masz takie uczucie, rzeczy dzieją się po prostu tak, jak ich potrzebujemy. Ja tak to czuję, ciekawa jestem, jak Ty to odbierasz.
Czuję ją poprzez na przykład e, gęsią skórkę, albo wtedy, kiedy mi włosy stają dęba, jest taki nagły przepływ e, energii. Absolutnie piękne uczucie. Trochę tak, jakbym była w obecności czegoś wielkiego, czegoś magicznego, czegoś ponadprzeciętnego. I tu mam do Ciebie pytanie. Zastanów się, kiedy Ty ostatnio czułaś, że jesteś w swojej mocy. Zastanów się, przypomnij sobie tę sytuację, jakie towarzyszyły Ci wtedy emocje, ale też jak reagowało Twoje ciało. Czy też odczuwasz tą energię wręcz w sposób fizyczny? Może te objawy też będziesz mogła sobie przypasować do swojego życia, będą Ci może bardziej znane. Ja, kiedy nie mam z nią kontaktu, czyli ona gdzieś mi po prostu znika, czuję się bez energii, zagubiona, zmęczona. Mam trudności z e, złożeniem zdania. Trudno jest mi podejmować decyzje. Nie wiem, o co mi chodzi. <laughs> Jestem niezdecydowana i taka, wiadomo. Ale też w kontaktach z innymi daję sobie wejść na głowę, e, jestem podatna na zranienia, ale też e, na przykład też, co jest bardzo ciekawe, odczytuję sygnały od ludzi płynące jako te przeciwko mnie. A w rzeczywistości wcale na przykład takie nie są. Dla mnie moc ma wartość kreatywną. Potrzebna jest mi do kreowania swojego życia. W jej pełni czuję się jak twórca, jak artystka. Tworzę rzeczy dające mi po prostu spełnienie. I generalnie my, Strong Siostry, potrzebujemy tego, żeby być kreatorkami swojego życia, własnego życia. Bez względu na to, czy jesteś przedsiębiorczynią, czy prowadzisz jakiś super wielki biznes, czy prowadzisz dom, nie ma to absolutnie znaczenia. To jest tylko i wyłącznie nasz wybór. Energia mocy nigdy nie jest taka sama i stała. Ma swój cykl przypływów i odpływów. Powiedzmy, że jest jak fala, jak taka sinusoida. Raz będziemy się wspinać, a raz będziemy nie, schodzić jakby w dolinę tej sinusoidy. Ważne jest to, żeby ten proces zaakceptować. Możesz sobie go wyobrazić w zupełnie inny sposób. Dla mnie, powiedzmy, jest to taka sinusoida. I teraz jak zrozumiesz ten wykres, ten cykl, będzie Ci po prostu łatwiej zaakceptować moment, kiedy jesteś w tej dolnej fazie energii, bo każda z nas w niej bywa. Ja się wciąż uczę, jak skorzystać z tych momentów e, zatrzymania, bo ta dolna faza jest dla mnie momentem zatrzymania. I one też są w procesie kreatywnym po coś, są ważne. Nawet bym powiedziała, że są bardzo ważne. Na przykład, kiedy jestem w dołku, wiem, że moja efektywność spada. Wiadomo, nie jestem tak produktywna i wiem, że nie zrobię dziesięciu zadań, a na przykład zrobię pięć. Ok? Więc wtedy jest to dla mnie informacja, że mam inaczej planować swoje zadania, mam trochę zmienić priorytety Zajmuję się wtedy rzeczami mniej wymagającymi, na przykład no, nie siadam do programowania kolejnego programu Strong Gym, czy Strong Home Gym, czy nowego programu na platformę niedobylska kropka com, tylko zajmuję się na przykład planowaniem wakacji, jakimiś takimi mniejszymi rzeczami do zrobienia, które gdzieś tam może gdzieś wisiały nade mną, a nigdy nie było na nie czasu, ale też nadrabiam spotkania towarzyskie, zajmuję się mieszkaniem, <laughs> dekoracją, czy wynajduję sobie jakieś inne, nie wiem, pracę w ogródku, ok? Kiedy nie rozumiemy tego cyklu, to w momencie tak zwanego dołka na siłę chcemy utrzymać ciągle tą samą produktywność, co jest przede wszystkim niemożliwe, a po drugie jest przemocowe wobec siebie i w konsekwencji bardziej nas drenuje z resztek naszej mocy. Pewnie znasz to powiedzenie, że z pustego nawet Salomon nie naleje, więc jeżeli czujesz, że przyszedł czas na tą dolinę, po prostu odpuść, okay? Zajmij się regeneracją, zajmij się tym, co ten czas może Ci zaoferować. Rozejrzyj się, kto jest wokół Ciebie. To jest bardzo ważne. Poświęć czas na karmiące relacje. Oddychaj. Zadaj sobie parę ważnych pytań i po prostu zwolnij. Nic wielkiego nie stanie się w tym czasie, świat się nie zawali. Nie bój się tego stanu i tej mniejszej produktywności. Choć wiem, że jest łatwo to powiedzieć, sama tego się uczę. Ale pewne jest to, że pomimo tego, że zrobisz może mniej w tym czasie, to w konsekwencji możesz zyskać więcej lub nawet może się okazać, że tych zadań mogłaś w ogóle nie robić, okay? Bo w momencie, kiedy złapiesz oddech, trochę się zdystansujesz, przewartościujesz e, swoje priorytety, albo nawet, nie wiem, spojrzysz na pewne problemy z lotu ptaka, to okaże się, że po prostu cel się zmienia i jakby nie ma sensu dalej puszowanie czegoś. Więc a jest to koncept fali, ok? Fala to fala, jakby jest to wykres. Możemy to akceptować lub możemy nie akceptować. Ale jest też inny aspekt mocy, e, o którym chciałam Ci powiedzieć. To, że czasami od tej mocy się odwracamy, uciekamy przed nią. Zastanów się, kiedy możesz to robić. To jest bardzo częste. Uważam, że w szczególności u kobiet. Świadomie, robimy to świadomie. Z jednej strony uwielbiam być w tej mocy, bo ona mi nadaje power, nadaje mi kreatywność, ale w kontaktach z ludźmi widzę, że czasami z tej mocy się sama wycofuję, bo widzę u innych ludzi, że mogę ich w pewien <laughs> sposób przerażać, Mogę być odbierana przez nich jako taka albo wywyższająca się, albo taka agresywna. Tak było zresztą na studiach. Moje współlokatorki z internatu zawsze mi mówiły, że Aga, ty jak wchodzisz do tego pokoju, to ty po prostu jesteś i wszyscy, nie wiem, zmieniają temat rozmowy albo patrzą się <laughs> na mnie dziwnie, jakbym, nie wiem, miała im coś e, zrobić złego. Od razu jakby kreują sobie opinię o mnie, no opartą raczej nie o fakty. E, Jest to coś takiego, e, kiedy jesteśmy w tej mocy, że po prostu stajemy się może bardziej wyraźne. Nie wiem, jak jest u Ciebie. E, Natomiast w czasach, kiedy nie radziłam sobie z oddzieleniem tego, co jest moje, a co należy do innych ludzi, czułam się odrzucona. Czułam się nieakceptowana. Trochę czułam się taka odsunięta od grupy, ok? A dopóki sobie nie uświadomiłam, o co tu chodzi. I jakiekolwiek próby wkupienia się w łaski powodowały we mnie jeszcze większy konflikt. I jak wiesz, koło się zamyka, ponieważ naszą naturalną potrzebą jest akceptacja grupy, w której funkcjonujemy, także rodziny. To często nasza własna, wewnętrzna moc pada ofiarą kompromisu na rzecz dostosowania się i bycia kochanym. Czy to jest Ci znajome w jakimś sensie? Daj mi znać e, jakkolwiek. A teraz chciałabym, żebyś sobie przypomniała miesiąc kampanii StrongSiostra pod tytułem Ludzie Lustra. Myślę, że dość częstym powodem, przez który ucinamy kontakt z własną mocą, jest obawa przed oceną innych osób. Bo w mocy jesteśmy gigantami, jesteśmy stworzeniami, które mogą przenosić góry, mogą pokonywać, mogą zdobywać, natomiast ludzie w naszym otoczeniu niekoniecznie <laughs> muszą to rozumieć i niekoniecznie muszą być wtedy w tym naszym świecie. Mają prawo do tego, żeby się przestraszyć, czy też projektować na nas swoje lęki albo jakieś nieprzepracowane historie. Ludzie w mocy mogą być też myleni z ludźmi bezczelnymi albo takimi, którzy chcą nadużyć swojej władzy, kiedy wychodzą z pozycji władzy. Ale pamiętajmy, moc nie oznacza władzy. No, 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 w żadnym wypadku. Przy człowieku w mocy powinnaś czuć się spokojna, powinnaś czuć spokój. Dlaczego? Bo ta moc nie ma charakteru agresywnego, ona cię nie wykorzysta. Nie musisz być czujna, nie powinnaś czuć, że musisz też bronić w jakikolwiek sposób swoich granic. Jak odnawiać kontakty ze swoją mocą, czy też jak wracać do stanu mocy, kiedy już jesteśmy w tym dołku, a mówmy się, każda z nas w nim bywa. Powiem Ci, jakie jest moje podejście. Po prostu. Być może Twoje jest inne. Podziel się, chętnie przeczytam, chętnie wysłucham. Dla mnie sposobem jest wczucie się w stan, w którym jestem W dołku. Jest to praca z nim. Ale tylko wtedy jest sposobem, kiedy zaakceptuję, że ten dołek jest wartością, a nie karą. Wartością, a nie karą. Czyli nie szamoczę się panicznie, żeby się z niego wydostać jak najszybciej, tylko rozglądam się, patrzę, co mogę zyskać, co ono może mi dać. Oznacza to między innymi zwolnienie tempa. I wiem, nie jest to łatwe, yy, zrezygnować jakby z części planów, nie, ale też często wracam do medytacji w jakichś dłuższych formach, chodzę na masaże, idę zjeść coś dobrego, e, idę na spacer, chodzę do lasu, e, albo nie wiem, planuję wyjazd e, w góry jakiś tam weekendowy. Jest to czas, w którym po prostu trzeba być dla siebie dobrym i trzeba być dla siebie opiekuńczym. Czasami są też to praktyki ruchowe, bardziej praktyki z ciałem, praca z ciałem, polecam bardzo, które pozwalają odnowić połączenie z moimi zasobami wewnętrznymi. Na przykład taniec, sesje pracy z ciałem, mobility, trening również. Czasami pomagają mi też spotkania z grupą. Każda z Was, Ty również, na pewno masz swój zasób sprawdzonych momentów, które pomagają w odnowieniu relacji ze swoją mocą. A może na przykład jakieś wyjazdowe warsztaty rozwojowe. Hmm? Czasami w powrocie do mocy pomagają nam też inni ludzie. Okay? Na przykład nasi przewodnicy duchowi, nasi przyjaciele, osoby, z którymi jesteśmy bardzo blisko, pomagają nam poprzez pokazanie nam kontekstu, w jakim nas widzą. Dają nam tą perspektywę z boku, może szerszą od naszej własnej. I absolutnie nie chodzi o to, że się zawieszamy na tych osobach i wysysamy energię od tych ludzi. Chodzi po prostu o spojrzenie na to w trochę taki bardziej zdystansowany sposób. Okay? Nasi przyjaciele nam w tym pomagają, ponieważ mocy nie pozyskujemy od innych, jak wampiry energetyczne, ponieważ moc mamy w sobie. Każda z nas ma moc w sobie. I życzę Ci, moja droga Strong siostro, żeby się czuła w sobie jak najczęściej i jak najdłużej. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego wstępniaka. I jak zwykle czas na ćwiczenie, na aktywację, którą znajdziesz w planerze Strong Siostra. Jeżeli nie jesteś jeszcze szczęśliwą posiadaczką planera Strong Siostra, to zawsze możesz go zakupić. Pamiętaj, że dziesięć procent ze sprzedaży trafia do Centrum Praw Kobiet. Bardzo szczytny cel. Jest to dziennik, który możesz rozpocząć kiedy chcesz, w każdym miesiącu w roku. Znajdują się tu e, zawsze dwie aktywacje. Jedną czytam Ci tutaj, a drugą mam nadzieję, że robisz e, w domu. Dobra, czytam. Aktywacja pierwsza. Uwaga. Stwórz listę rzeczy, które odbierają Ci moc. Mm-mm. Wymień wszystkie niesłużące Ci wzory zachowania, myśli oraz nawyki.
Powiedz na głos: ja, Agnieszka Niedobylska, rezygnuję z tych szkodzących mi programów, które dotychczas pozbawiały mnie mocy. Hmm. Od tej pory wspieram tylko zachowania budujące moją dobrą energię i obiecuję sobie przeznaczać czas na rzeczy, które mnie wzmacniają. Niech to będzie rodzaj manifestu, który ma pomóc w procesie odzyskania Twojej mocy. Na koniec poproś o wskazówki, które Ci pomogą w przeprogramowaniu na nowe pozytywne nawyki. Nie wiem, możesz zacząć od proszę wszechświat, Boga o wskazówki, inspiracje, znaki. Wybierz te, które Ci pasują. I naprawdę zaufaj mi, w momencie, kiedy siądziesz do tego i faktycznie przerobisz tą aktywację, napiszesz, powiesz, dopiero mogą się zadziać jakieś rzeczy cudowne. I w ogóle praca, jakby nie tylko, nie tylko słuchanie tych filmów, ale również praca własna jest mega, mega ważna. No cóż, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz za to, że jesteś w tej kampanii, za to, że wspierasz i rozwijasz się. W następnym filmie widzimy się z moją gościnią, wyjątkową gościnią, <laughs> która o mocy wie bardzo dużo, bardzo dużo. Dziękuję Ci raz jeszcze i do zobaczenia.